Hej, ja jestem Bartek i w dzisiejszym filmie chciałem pokazać, jak przygotować panel pogody w Home Assistant. Na początku pokażę, w jaki sposób działa integracja Meteorologic Institute oparta na chmurze. Następnie pokażę, w jaki sposób przygotować skrypt konfiguracyjny dla pogody na kolejne dni, a potem jak spersonalizować wygląd elementów z wykorzystaniem niestandardowej wtyczki Custom Button Cards. Następnie chciałbym pokazać, w jaki sposób przygotować animowany pasek z pogodą, który będziecie mogli umieścić w dowolnym dashboardzie w swoim Home Assistant. Na koniec dodatkowo pokażę, w jaki sposób zintegrować się z danymi na temat rzeki w Twojej okolicy na podstawie danych dostarczonych przez IMGW, czyli Polski Instytut Meteorologii i Gospodarki Wodnej. Dzięki temu będziemy mogli monitorować stan rzek z poziomu Home Assistant, co przy zagrożeniu powodziowym, jak to miało miejsce w ostatnim czasie, może być przydatne. Zapraszam do obejrzenia poradnika. Na początku zainstalujemy integrację, która pozwoli nam przeglądać pogodę i będzie dostarczała dużo informacji na jej temat. Przechodzę do zakładki Ustawienia, Urządzenia oraz Usługi. Klikam przycisk Dodaj integrację. Mogę tutaj znaleźć sobie integrację pogody, jest ich kilka, na przykład taka jak AccuWeather. Z niej nie będę akurat korzystał, pokażę Wam inną, która według mnie jest lepsza i ciekawsza. Ja u siebie wykorzystuję integrację od Norweskiego Instytutu Meteorologicznego. Jest Krajowym Instytutem Meteorologicznym Norwegii, dostarcza prognozy pogody do celów cywilnych i wojskowych oraz prowadzi badania w zakresie meteorologii, oceanografii i klimatologii. Wybrałem tą wtyczkę, ponieważ testowałem już kilka innych i ta akurat pokazuje najbardziej rzeczywiste wartości. Poza tym jej encja zawiera dużo informacji na temat prognozy pogody na kolejne dni, a nawet na poszczególne godziny. Dzięki temu mogłem przygotować skrypt, który rozbija te wszystkie informacje i przechowuje w Home Assistant. W integracjach wyszukuję Meteorologic, wybieram tą wtyczkę. Automatycznie tutaj parametry mojej lokalizacji pobierają się z ustawień mojego serwera Home Assistant i zobaczcie, gdy zatwierdzam dodanie tej wtyczki, znajduję ją tutaj na liście, przechodzę do niej, zobaczcie, jakie mamy parametry, możemy sobie zmienić między innymi jednostki, z których chcemy korzystać w Home Assistant. Jest to naprawdę bardzo interesująca integracja i polecam Wam ją zainstalować. Ja w tym miejscu zmienię sobie tylko nazwę encji.
Przechodzę teraz do zakładki File Editor, wybieram plik configuration YAML i w tym pliku dodaję skrypt szablonu, który pobiera prognozę pogody co godzinę i przy starcie Home Assistant, a następnie tworzy sensor z informacjami o pogodzie dziennej. Będzie on potrzebny, aby mógł stworzyć prognozę pogody na kolejne dni tygodnia. Rozbijmy to na części. Template to jest definicja szablonu, trigger są to wyzwalacze, time pattern jako co godzinę oraz event jako start Home Assistanta. Akcją będzie weather get forecast, wywołuje usługę, która pobiera prognozę pogody, określa, że chcemy pobrać prognozę dzienną, Entity ID określa, z której encji chcemy to pobrać i response variable daily zapisuje odpowiedź z prognozą do zmiennej daily. Sensor to definicja sensora, który będzie zawierał informacje o prognozie pogody. Cały ten kod, który możecie skopiować i zmienić tylko swoją nazwę encji, wkleję Wam w opisie tego filmu oraz na wpisie blogowym. Aby móc w Home Assistant stworzyć animowany panel pogody, musimy pobrać animowane ikony. Najlepiej zrobić to z dowolnej strony, gdzie mamy dostęp właśnie do takich ikon. Wpisujemy w Google Animated Weather Icon i jako pierwsza pokazuje nam się strona Flat Icon. Zobaczcie, mamy tutaj listę ikon. Jak najedziemy na każdą z nich, zaczyna nam się animacja. Musimy każdy plik nazwać nazwą warunków. Zobaczcie, tutaj przedstawiam Wam ich listę. Klikamy i pobieramy plik, zapisujemy go na dysku z rozszerzeniem na przykład GIF, tak jak w tym przypadku. Podobnie postępujemy dla pozostałych warunków pogodowych i pobieramy każdą ikonę. Kolejną stroną jest ta, z której również możemy pobrać animowane ikony. Mamy tutaj dwa różne style i postępujemy podobnie. Klikając prawym przyciskiem zapisz grafikę. W tym przypadku mamy animowane grafiki w formacie SVG, które również możemy wykorzystać w Home Assistant. Następnie przechodzimy do panelu, w którym możemy umieścić ikony na naszym serwerze Home Assistant. Ja do tego celu wykorzystuję Samba Share. Jeśli nie wiecie, jak go zainstalować, tutaj po prawej stronie na górze umieszczam link. Przechodzimy, wybieramy folder config, następnie www i w tym miejscu sobie umieszczę pliki ikon. Kopiuję cały folder z ikonami, który wcześniej już przygotowałem, pobierając wszystkie ikony do pojedynczego folderu.
W tym rozdziale omówię, jak przygotować niestandardową kartę pogody, którą można umieścić w dowolnym miejscu w Home Assistant. Do tego celu wykorzystam wtyczkę, która nazywa się Button Cards. Jest ona cały czas rozwijana, a jej instalację oraz zasadę działania omówiłem w osobnym filmie. Jeśli go nie widziałeś, to polecam obejrzeć. Omawiam w nim możliwość jej wykorzystania, a przede wszystkim to, w jaki sposób ustawiać elementy na przycisku i jak je ostylować. A właśnie te informacje w tym filmie wykorzystam. Przejdźmy teraz do naszego panelu Home Assistant. Stwórzmy sobie nowy dashboard. Przechodzimy do zakładki Ustawienia, Dashboardy. Dodaję nowy dashboard. Zaczynam od pustego. Nazywam go Pogoda Przykład. Wybieram ikonę i tworzę nowy. Przechodzę do tego dashboardu i pokażę Wam, w jaki sposób przygotować tego typu kartę, która po lewej stronie będzie zawierać datę oraz godzinę, a po prawej animowaną ikonę oraz warunki pogodowe. Dodam sobie siatkę, ustawię kolumn jako 2, odznaczę renderowanie jako kwadrat i pierwszą kolumnę, którą dodaję, w sensie pierwszą kartę, którą będę chciał dodać, to jest button card. Wpisuję sobie name, będę tutaj zwracał wartość sensora data. Taki kod jest to tabela wartości. Wybiorę z tej tabeli pole state oraz pole label. Tutaj postępuję podobnie i będzie to pole godziny. Ustawię jeszcze show label na true i w taki sposób w chwili obecnej to wygląda. Umieszczę tutaj kod ostylowania, czyli zmiany tych elementów. Wygląda to następująco, gdzie ustawiamy grid jako format rozmieszczenia elementów, ostylowujemy kartę, czyli usuwamy z niej tło i ramkę i umieszczamy ostylowanie konkretnych elementów, czyli name, czyli daty oraz godziny. Godzinę ustawiam na większą, pogrubiam ją i w taki sposób jest przygotowany pierwszy element. Drugim elementem siatki będzie umieszczenie tu po prawej stronie elementów z ikoną, temperaturą zewnętrzną i wewnętrzną. Tworzę nowy element, ponownie button card. Pole nazwa to będzie element temperatury domowej, czyli umieszczę ikonę oraz temperaturę z czujnika temperatury w domu. I wygląda to następująco. Ikony definiuję w taki sposób, gdzie z listy ikon Home Assistanta, wpisując właśnie MDI dwukropek, mam możliwość wyszukania interesującej mnie ikony. Wydaje mi się, że ta będzie odpowiednia.
Zdefiniuję jeszcze sobie jej wielkość. Zamykam ikonę. A następnie do tego pola dodam wartość temperatury. Oczywiście state, wartość i na końcu dodam stopnie Celsjusza. Możecie tutaj wpisać sobie albo dodać jednostkę stopni z panelu pogody. Wklejam tutaj kod. Zobaczcie, stan sensora tego pogody, gdzie atrybutem jest temperature unit, czyli jednostka temperatury. Podobnie postępujemy z kolejną wartością, będzie to label i w tym przypadku wpiszę wartość temperatury z naszej integracji oraz podobnie jak wyżej stopnie Celsjusza jako atrybut encji tego sensora. Dodaję informację show label na true. Te wszystkie informacje mamy tutaj dodane. Dodaję custom field, czyli niestandardowe pole. Będzie to ikona, którą właśnie teraz zdefiniuję jako element animowany. Będzie to zmienna pogoda, której wartością będą warunki pogodowe. I zobaczcie, sensor weather, forecast daily i mamy sunny, czyli wartość tej zmiennej pogoda będzie sunny. Oczywiście trzeba pamiętać, że na końcu muszę dodać informację state. I teraz wyświetlę tutaj ikonę w formie HTML-owej, gdzie definiuję obrazek. Będzie to lokalne odniesienie do tych plików, które umieściłem na serwerze Home Assistant. I w tym miejscu wpiszę zmienną oraz tak jak wcześniej ją nazwaliśmy, czyli rozszerzenie ikony. Ja na przykład dodam SVG, ustawię jej jeszcze szerokość na 50 i zobaczcie, tak to wygląda. Przygotowałem też drugą listę ikon. Zobaczcie, że jeśli wpiszę sobie GIF, no to będzie ta druga ikona. No ale w tym przykładzie wykorzystam ten element SVG, ona się tak fajnie, delikatnie ustawia. Tutaj zmieniając sobie wielkość możemy sobie dowolnie modyfikować. Przygotowałem również ostylowanie tego elementu. Te wszystkie kody umieszczę Wam w opisie, żebyście mogli sobie je szybko skopiować. Tu również jest definicja rozmieszczenia elementów. Ostylowuję kartę, pole nazwy, label, czyli etykiety oraz pola ikon. Wygląda to w taki sposób. Teraz zapisując sobie ten element, mamy taki panel. Tutaj przechodząc do trzech kropek, klikając edycję, możemy sobie pokaż edytor kodu i na przykład skopiować sobie cały ten kod. Przechodząc do dowolnego innego dashboardu, wkleić go sobie, no na przykład powiedzmy tutaj sobie go dodam, klikam sobie tu Przechodzę na sam dół, edytor konfiguracji YAML i w tym miejscu wklejam cały kod, klikam zapisz i zobaczcie, w dowolnym miejscu w naszym dashboardzie mogę go sobie umieścić, po prostu kopiując go na inny panel. Mogę w tym miejscu również zrobić tak, żeby ten element pogody był klikalny. Pokażę Wam to. Stworzę sobie nową zakładkę, w tym przypadku pogoda pod zakładka i tutaj sobie wklejając, podobnie jak przed chwilą, ten element, będę go miał w tym miejscu. A chcę Wam to pokazać, ponieważ tutaj w tym miejscu usunę sobie ten element i pokażę, w jaki sposób zrobić klikalną wersję tego elementu. Wchodzę sobie w tą zakładkę i na przykład tutaj pod Show Label ten kod jest odpowiedzialny za to, co się stanie po kliknięciu w dany przycisk, w dany element, czyli w tą drugą kartę siatki. Jest to Navigate, czyli przenieść do, i w naszym panelu pogody kopiujemy na przykład z przeglądarki pełny adres. Jest to pogoda przykład, pogoda podzakładka. I teraz klikając zapisz, sobie tutaj zmienię na gotowe, mam taki panel, to klikając w to miejsce jestem przeniesiony do tej drugiej podzakładki. Teraz w tej zakładce chciałem jeszcze pokazać, w jaki sposób przygotować prognozę na kolejne dni. Wybieram stos pionowy. Będą to paski, w których każdy będzie odpowiadał kolejnemu dniowi. Pierwszym będzie to następny dzień i będzie to wyglądać tak, że to będzie ikona, nazwa dnia, warunki i temperatura. Wybieram teraz ponownie Button Cards, definiuję encję, która będzie odpowiadać za ten element. Jest to Sensor Weather Forecast Daily. Usunę sobie ikonę, usunę sobie nazwę. Wkleję sobie przygotowane wcześniej ostylowanie i zwróćcie uwagę, że tutaj będę pokazywał pola takie jak ikona, dzień, warunki i temperatura w takiej formie. Tu jest rozmieszczenie tych elementów w danym wierszu i podobnie jak poprzednio ostylowuję kartę oraz wszystkie custom fields. Definiuję teraz custom fields. Pierwszym będzie dzień, następnym będą warunki, temperatura oraz ikona w takiej formie. I teraz będę definiował dzień, gdzie w tym miejscu zdefiniuję pomocnika, ustawię format daty i wybiorę atrybut z tej encji głównej, czyli z tej. Dlatego wpisuję entity, attributes, wybieram forecast 0, czyli pierwszy dzień, date time. A tutaj jeszcze popełniłem jeden błąd, tu ma być helpers. I kod do pozostałych wartości wklejam, bo wygląda on podobnie. Podobnie tutaj jest, jak ikonę definiujemy, jak w poprzednim przykładzie, też nie chcę tego powielać. Tutaj sobie jeszcze ułożę ten kod, żeby był poprawnie. I zobaczcie, wygląda to w taki sposób. Dzisiaj jest wtorek, słonecznie i temperatura 4,6 stopnia. I tak wygląda jeden dzień. Kopiuję sobie tą wartość, wklejam jako kolejną i jedyne, co muszę w tym przypadku zrobić, to ustawić zmienną atrybutu na kolejną, czyli forecast 1 i tak w każdym przypadku. Będzie to odpowiadało kolejnemu dniowi. I zobaczcie, wtorek, środa. I tak samo postępuję z każdym kolejnym dniem. Mogę sobie umieścić tutaj 3 najbliższe dni. Ja sobie umieszczę 5 najbliższych dni. Myślę, że pogoda na kolejne już mi nie będzie potrzebna. Zobaczcie, zapisując mamy dostępny panel pogody. Ja przygotowałem jeszcze troszeczkę inny, może będziecie chcieli go wykorzystać. Umieszczam Wam tutaj cały kod. Możecie go sobie wykorzystać. Zobaczcie, tutaj jest panel, który sobie to może przeniosę Wam tutaj na chwilę. Mamy tutaj taki sobie panel, który pokazuje tą temperaturę w formie takiej bardziej kwadratowej. Wygląda to fajnie, można sobie w dowolnym miejscu też umieścić. Oraz chciałem Wam jeszcze tutaj pokazać, w jaki sposób dodać panel tego norweskiego instytutu, który na początku przygotowaliśmy. Wkleję sobie i stworzę tutaj kolejny element. Tym razem mogę sobie wybrać prognoza pogody jako element. W tym miejscu automatycznie zaciągnie nam się prognoza pogody. Jeśli macie kilka, to możecie sobie tutaj wybrać tą, która będzie Was interesować. I mamy tutaj taki dokładnie panel, troszeczkę bardziej skompresowany niż te, który przygotowaliśmy na podstawie Button Cards. Mamy tutaj możliwości albo właśnie pokazać tylko obecne warunki, albo pokazać pogodę oraz prognozę, albo na przykład tylko prognozę. W tym miejscu umieszczę wszystko. Mogę sobie wybrać typ pogody jako codziennie oraz co godzinę. To jest na przykład taki, powiedzmy, panel godzinny, który możemy sobie ułożyć. Klikam sobie zapisz, a na przykład dodać kolejny panel, również pogody i na przykład zrobić sobie w tym miejscu prognozę, czyli to, co będzie się działo w kolejnych dniach, na przykład zapisując to w takiej formie.
Klikamy gotowe i zobaczcie, mamy tutaj trzy różne, powiedzmy, widoki pogody i tak samo klikając w to miejsce przenosi nas, powiedzmy, do takiego bardziej zaawansowanego czy bardziej rozbudowanego panelu pogody, gdzie mamy na przykład więcej informacji. Teraz pokażę, w jaki sposób zintegrować wtyczkę od Instytutu Meteorologii i Gospodarki Wodnej, która monitoruje stan rzek w Polsce. Przechodzimy do zakładki Ustawienia, Urządzenia oraz Usługi, klikamy Dodaj integrację, wyszukujemy IMGW i w tym momencie możemy sobie wybrać z listy rozwijanej rzekę w naszej okolicy. Najpierw wpisujemy rzekę, a w nawiasie mamy stację pomiarową. Ja wyszukam sobie Odra i punkt Trestno, bo jest najbliżej mojej lokalizacji. Wybieram ją i zatwierdzam. Tutaj nie ustawiam żadnego obszaru, bo jest to ogólna integracja dla całego Home Assistanta. Jeśli bym chciał dodać dodatkowy punkt, to postępuję tak samo. Dodaję integrację i wtedy wybieram sobie kolejny punkt pomiarowy i tutaj na liście integracji będę miał dwa czy tam więcej elementów. Ponownie przechodząc sobie do panelu pogody, przechodzę sobie do tej zakładki i dodam w tym miejscu encję z tej naszej nowej integracji i umieszczę tutaj te właśnie informacje, które przed chwilą zintegrowaliśmy. Pierwszą będzie w moim przypadku Odra Trestno poziom wody, a drugim będzie Odra temperatura wody. No i wygląda to w następujący sposób i właśnie w taki sposób możemy sobie przygotować bardzo fajny i przejrzysty panel dotyczący pogody. A jeżeli byście mieli jakieś pytania lub macie jakieś fajniejsze pomysły na wykorzystanie i stworzenie własnego panelu pogody, to piszcie w komentarzach, ja może też czegoś ciekawego się dowiem i sam wdrożę to u siebie. Dziękuję Ci za obejrzenie tego filmu do końca. Jeśli masz jakieś pytania, prośby lub sugestie, to pisz w komentarzach. Zapraszam Cię również do obejrzenia innych filmów na kanale, a na dzisiaj to wszystko. Dzięki, hej!